Jak wiecie, to part 2 oczywiście jest jak jest, bo nie zdążyłam wszystkiego zrobić w tym filmie, a mam na to ochotę, więc witajcie, moi kochani widzowie! Oca, boca, oca, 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 oca. No więc tak, w tamtym filmie było różne rzeczy. Czyli, że byliśmy w przedszkolu prywatnym, w szkole prywatnej. Pierwsza. Lenka dochodzi do pierwszej klasy niedługo, do drugiej. No i nie dość, że ma tam koleżankę, to właśnie wtedy stało się takie coś. Ten łobuz, który dokuczał Lence, teraz ma za swoje. No i zamienili się miejscami. Dobrze. Lenko, no to zaczynajmy. Dobrze. Lenko, daj mi swoją książkę, żebym zobaczyła, na jakim zadaniu. Nie ma tego. A dobra, nieważne. Kacper. Może Maciek, daj mi. Boże, jak ty masz na imię? Miałem na imię przecież ten. Miałem przecież na imię Eryk. Boże, znaczy... Dobra, to jest Krzyś. To jest Krzyś. Niby imię świętego aniołka, a nie jest aniołkiem. Co? Czemu ty masz takie bazgroły? <laughs> Bo tak. <laughs> Wyzywam twoich rodziców. Co? O mój Boże, ale będę. Przecież oni i tak mi uwierzą. Ha, ha, ha. Wiesz co? Co mi zrobisz?
Wyżrę wszystko z lodówki. Ale to też dla innych dzieci. Masz przerąbane. Weź swą książkę. I wiesz, gdzie będziesz siedział? Wiesz? Czy nie wiesz? To zaraz ci pokażę. O proszę, i tutaj siedzisz i już nikomu nie będziesz dokuczał, ale będziesz też widział. Co? No to ja nic nie robię. Ja się już wkurzam, wylecisz z tego szkoły, no. O. O. Ktoś przyszedł. Może osoba, bo dzisiaj coś tam słyszałam. Przyjdę ich przywitać. O, chłopcy. A gdzie wasza mama? Mama nas podrzuciła i przywieźliśmy tutaj do... To jest pierwsza klasa? Aha. Ale jacy wy duzi. Myślałam, że wy trzecia klasa. Nie. Jesteśmy po tacie, ale mamy 7 lat. No dobrze, niedługo, ale niedługo będziemy mieć 8, a potem 9 i potem 10. No fajnie. Dobrze, poznajcie się z klasą, będziecie się przedstawiać. Jej! <laughs> Bardzo nam miło. A gdzie będziemy siedzieć? I czemu ten chłopiec mi takie coś... Nie chciałam, żebyście pytali. Ten chłopiec jest no niegrzeczny, ale dajcie mu szansę. No dobrze. Dobrze, i to jest wasza ławka. O, to bardzo miło mi. Bo nawet się zmieścimy. Będziemy bardzo grzeczni. A i biorę cię, może ja tu pójdę. <laughs> Ale fajnie tu jest. <laughs> Miło mi to słyszeć. <laughs> Mam nadzieję, że nie jesteście łobuzami i że nie będzie zbyt... Nie będzie go bardzo źle. Nie, proszę pani, my jesteśmy bardzo grzeczni. No ja mam nadzieję. Dzisiaj będzie też... Dzisiaj miał być sprawdzian, ale no jesteście pierwszy raz, więc odpuścimy sobie. Jesteście najlepsi! Co dlatego, że sprawdzian odwołali. I dam wam książki, ale inne przybory musicie sobie sami kupić. Dziękujemy. A u nas się tak nie mówi. Tylko u nas się mówi dziękuję. U nas się... Iż, wiem, że mówi się u nas... Wiem, że w przedszkolu się mówiło, ale to już nie jest przedszkole. Tylko mówi się dziękuję. Nie do widzenia, tylko do widzenia. A dzień dobry? To nie dzień dobry, tylko dzień dobry. Rozumiecie? Tak. I musimy wam dołożyć przecież krzesło. No tak, no przecież do kuchni nie możecie siedzieć. Zmiana planów jednak do naszej... O mój Boże. A to jest sowi układ? Tak, to jest szkoła sowa układ. A to przepraszam, to my się pomyliliśmy. No kurde bele. Dwie dziewczynki do nas. A, to jest... Poznajcie się, to jest Izabela i ta. No cześć. Mogłabyś odłożyć komórkę? Proszę odłożyć komórkę. U nas nie używa się telefonów i było pisane. Bo twoja mama ci nie powiedziała, ale ja muszę mieć zawsze telefon.
No. No dobra, jeszcze tutaj zaraz ci go zabiorę. A dawaj mi telefon! A dawaj! Nie. Dostaniesz swój telefon po lekcjach. I to jest bardzo dziwne zachowanie. No dobrze. Mam tu dla was książki. O, uwielbiam książki. Serio? Serio? Ja też. Może zaprzyjaźnimy się? No dobra. Pewnie wy macie te... No bardziej... Może powinniście siedzieć oddzielnie, bo wy... Hehe, duże dziewczynki. No i ten tak. Dobrze, chłopcy, przyjmijcie może Kubę tutaj, bo on będzie siedział po prostu. No dobrze, jak się zmienił, to no możemy. Tylko nie dokuczaj dziewczynom. I nie rób takiego czegoś, bo my nie przyjaźnimy się z takimi złolami jak ty. Jej, ja już nie jestem zły, jestem bardzo dobry. To mu nawet podkurzałem. To bardzo się cieszę. Bardzo mnie to cieszy. No, jeśli nie chce mi się pisać. Proszę, usiądź do tej ławki. Ja mam okulary. No wiem, wiem. Chłopcy, możecie się zamienić z Izabellą miejscami? No dobrze, ale i my siedzimy koło siebie, bo pani mówiła, że przesunie pani ławkę i wtedy będzie można ten. My nie chcemy do końca z nimi siedzieć. Może pani troszeczkę tak przesunąć? Dziękuję. O, dziękuję. Mhm.
Nie chce mi się. Nie lubię szkoły. A my lubimy. To jest najlepsza szkoła w mieście. Jeszcze mamy bardzo miłą panią. Nie wygląda. Nie, no trochę mi smutno, ale już nie moja wina. Będziecie mieć dzisiaj zastępstwo. Ja muszę iść do mojej córeczki, bo dzisiaj ma urodziny, więc do zobaczenia. Poczekajcie chwilę. Impra, impra, impra. La, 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 la. Dzień dobry. O, gorszy się nie dało znaleźć? Smutno mi. Ale jak to uważasz, to nie moja wina, ale mogłabyś się troszeczkę przyhamować. Ja jestem nauczycielką od fizyki starszych klas. No i przeżyłem już te inne dzieciaki, które są chamskie jak ty. Ale już no, trudno. No dobrze, to... A ma moje oczy. Potrzebujesz czegoś? Proszę pani, mogę iść po mojej sobie wlać wody, czy coś, jakiś ten? Nie rozumiem waszej klasy, ale napić się możesz. Oczywiście, pić to można wszędzie. Muszę sobie nalać. Dobrze, dobrze. Co by sobie tu wlać? Może truskawkę? Miał. Cytrynę, kawy nie, fu. O, fu. Chyba, dobra, wleję sobie truskawkę. Ale to ładnie wygląda.
Pyszetka. Dobrze, dzieciaczki. Czekamy na rodziców w szatni i wtedy puszczę was, jak ktoś nie, to po prostu pójdę. O kurde, wypadł mi aparat. Nie mogę gadać normalnie. No nie no. Okej. O, już włożyłam. Dobra, jakaś mama. Nie zwracajcie uwagi. Och, dzień dobry. Dzień dobry, ja po Kacperka. Mama, zostaw książkę. Dobrze. Mamusia. A jeszcze po jego najlepszego kolegę. Czyli pewnie mnie. Nie. Czyli kogo? Jak on miał na imię? Albert. Jeszcze Albercika. Jej! A ja? Nie. Pa, pa. <laughs> Nara. Do widzenia się mówi. Dobrze. O, wasza pani. Dzień dobry. Ja tutaj już ten. Oskar. Myśleliśmy, co będziemy czekać. Proszę. Idź do klasy. Dzień dobry. Ja po mojego synka, czyli tego Krzysia. Krzysiu, idziesz do domu? No w końcu, jej. Mama! Do widzenia, do widzenia. O, dzień dobry. No, dzień dobry. Ja chciałam też zapłacić. O, dobrze, dobrze.
Aha. Proszę pani, ale to jest za mało. Hmm? O Boże. O Boże. O nie, nie mam pieniędzy. O nie, o nie. No dobrze, ale będzie pani musiała jeszcze dopłacić 40 złotych. O nie. Dobrze. Po kogo? Ja po... Mama! O, cześć, mamusia! <laughs> To bardzo fajnie. <laughs> Dobrze. Ja tu odłożę. A nie, to 100 złotych. Boże, jaka ślepa jestem. O Boże, no i... <laughs> Dobrze. Mhm. O, dzień dobry. No, dzień dobry, dzień dobry. Jestem tutaj mamą. Mama! No, cześć, syneczku. A to już nie trzeba mówić, tak? Ale ja jestem mamą Kacperka, więc tak. Są dwa Kacpery. Dobrze. Kolejne osoby. Kolejne. O, paka na steak. O, dzień dobry, ja jestem wnuczką Alicji i Zuzi. O, proszę. A wy nie jednej ławce? Nie, my nie. Jesteśmy takie duże, ale mamy 7. Ale mamy 8. Czemu chodzimy do pierwsza? No bo nie zdałyście, pamiętacie? Aha, aha, okej. Dobrze. Dzień dobry. Ja po... Boże. Ja po Katię. Ja po Kasię. Pa, Kasia. Papa. O, cześć, wujek. Cześć, cześć. Ale ja cię nie zabieram niestety. Ale miłego dnia życzę. Mhm.
No i w końcu czekaliśmy. A my po Lenkę. No, dobrze, dobrze. Jeszcze plecaczek tutaj jej został. No. A i my tutaj też wpłacić 100 złotych. O, proszę. I zobacz, jakiego ci pluszeczka kupiliśmy. Myślałam, że się zorientujesz, ale jednak nie. O, nie widziałam. Zamknij się, plecaku. Dobrze. No to my tu ja odłożę. No i my, tak myślę, my idziemy do domu. O Boże, przecież jeszcze telefon. <laughs> Mój telefon. No, Zuzieńka. O, nara. <laughs> No to miłego dnia życzę. Jak tam? Jak było w szkole? Bardzo fajnie, tata. <laughs> No to do zobaczenia. No i już jest ostatni dzień, więc to tyle. To tyle z dzisiejszego filmiku. Będzie kolejna część. Oczywiście będzie kolejna część. I będzie to z nowego domku, więc czekajcie. Bo tutaj przeprowadzka leci i